W tym filmie pokażę, jak w kilku szybkich krokach podłączyć konto Erli do systemu BaseLinker. Jesteśmy teraz w panelu BaseLinker w zakładce Integracje. Wybierzmy przycisk Dodaj integrację. W ten sposób zobaczymy wszystkie zewnętrzne platformy i aplikacje, które możemy podłączyć do naszego konta. Jedną z sekcji są platformy Marketplace. Aby odnaleźć właściwą integrację, możemy też skorzystać z wyszukiwarki. Wpisujemy tutaj Erli i klikamy w odpowiedni kafelek. Dalej uzupełniamy wymagane pola. Nazwa wyświetlana, może to być dowolna nazwa, służy ona identyfikacji tej integracji w pozostałych częściach panelu BaseLinker. Token wygenerujemy, przechodząc bezpośrednio do panelu sprzedawcy platformy Erli. Na koncie Erli przechodzimy do zakładki Moje Erli, Ustawienia sklepu, Metoda integracji, BaseLinker. Kopiujemy token i następnie wklejamy go w pole token na koncie BaseLinker. Na koniec klikamy Zapisz. I gotowe. Komunikat na ekranie potwierdza prawidłowe podłączenie konta Erli. Jest ono widoczne na drzewie integracji. W tabeli integracji możemy zobaczyć, że możliwe jest pobieranie zamówień z konta Erli oraz import istniejących aukcji. Ponadto dostępne są opcje wystawiania nowych aukcji, synchronizacja stanów i cen, a także przesyłanie statusów i numerów nadań bezpośrednio na konto Erli. Do BaseLinkera podłączyć można dowolną liczbę kont Erli, a procedura za każdym razem wygląda tak samo. Zachęcamy do założenia konta i przetestowania wszystkich możliwości BaseLinkera, tak aby dopasować system do potrzeb Twojego e-commerce.